Jak dajesz radę?
Daję radę.
Zobaczcie, jakie miasteczka tam na dole. Morze.
Jest pięknie.
Jest pięknie. Idziemy w kierunku Positano.
Las. Morza.
A popatrzcie tutaj na to wybrzeże, jak to pięknie wygląda. Z wysepkami. Chodź, patataj, patataj.
Patataj, patataj. Uwaga, uwaga, bo to strasznie stromo.
Tam miasteczko jest na dole, daleko, daleko. Tam jest Capri, tam też popłyniemy. A ścieżka jest taka, że praktycznie trzeba uważać, żeby nie spaść tam strasznie daleko na dół. Zobaczcie, tam samochody jeżdżą z 300-400 metrów niżej.
Jak ktoś ma lęk wysokości, to
Co najmniej. No dobrze. Ciekawostka, zauważyliśmy, że tak, na trasie nie ma w ogóle śmieci. Jest czyściutko. Także naprawdę jest fajnie. Co ci powiem, co ci powiem. Piknie. Dobrze, kozico górska. Zasuwaj do góry.
trzeba iść dalej.
Nie ma litości.
Dawaj, dawaj.
Kozy mogą chodzić, to ty też dasz radę.
No, tak jak ty. Taki kozioł z ciebie.
Ja jestem kozioł, dawaj. Idziemy. No dobrze. Wyciągnęłaś mnie na Amalfi. Więc teraz musisz powiedzieć, skąd dokąd wędrujemy i po co.
Idziemy ścieżką bogów. Z Agerola, Bomerano. 7 km górą. Z widokiem na całą kostierę amalfitańską. Idziemy do Nocelle. Jest to trasa trekkingowa z widokami na morze błękitne i na całe wybrzeże amalfitańskie.
Tak.
I jest super.
Jest super. Ludzi praktycznie nie ma.
A w dole mamy Positano.
Tak, w dole mamy tam Positano. Tak. Tam dalej mamy Capri. I piękne widoki dookoła.
No cóż, powinniście skorzystać z tej trasy. Człapaj, człapaj.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj.
Dawaj.
Na każdym poziomie są?
Tak.
Pełno ich jest, nie nastawiali. To są progi zwalniające na wodę. Klawo. Podoba ci się? Fajnie, nie?
No, ciepło.
Ciepło to mało powiedziane. Ale jeszcze troszeczkę tam zostało wspinania do góry. Tam musimy wyjść wysoko i się dostać do miejscowości, bo miejscowości są albo na poziomie morza, albo wysoko w górach. Także idziemy w góry. A tam na dole jest droga, ulica, którą się jedzie. Tak, idziemy główną drogą w Nocelle. Nocelle, tak. Szeroka na 1 metr. Tą drogą poruszają się tylko muły. Muły. Tak jest. Bus station, czyli przystanek autobusowy, jak z dzikiego zachodu. Raczej nie trafimy na autobus, bo droga się kończy i musimy zejść tam do Positano 1000 ponad 400 schodów w dół. Jak co, ale ogrodami jeszcze nie schodziliśmy, nie? Popatrz, oliwki, tam pomarańcze, tam jakie pomarańcze.
Cytryny.
I cytryny. I to wszystko rośnie na drzewach. Przed chwilą jedliśmy. Są pyszne, bób rośnie, wszystko rośnie. Także takie miejscowości bardzo fajne. Salve, buongiorno.
Buongiorno. Questo è
Dzień dobry, dzień dobry, pozdrawiamy Was z Positano. Nie ma ludzi, nie ma turystów, cisza, spokój, ładne zdjęcie, fajna muzyczka i fajne sklepiki. Jaka?
Wodna.
Jaka?
Cieplejsza niż Bałtyk.
No na pewno, nawet w zimie.